Jest niezaliczony, jest po prostu.
Stary, to jest lifehack, jak popsuć buty. Teraz przecież to jest tylko do wyrzucenia.
Ale skąd ja miałem, skąd ja miałem wiedzieć? Weryfikowaliśmy lifehacka, miały świecić, nie świecą. To miał być koniec, a jest już kolejny odcinek. Więc co do tego, to bardzo prawdopodobne, że tak, to jest już koniec z dwóch powodów. Powód pierwszy i chyba najważniejszy jest taki, że po prostu brakuje już lifehacków z TikToka. Wiem, że to jest...
Nie, tylko nie to. I co ja teraz będę oglądała?
Widzimy, także jeżeli chcecie sobie nam pomóc, to jeżeli widzicie coś fajnego na TikToku, to jest
Hej, co tam? Słyszałem cię? Co się stało?
No bo Blowka oglądam, wiesz. No i ogólnie...
Kojarzę, oglądam nieraz. Lifehacki ma.
No, znaczy już nie.
Jak nie?
No właśnie przed chwilą powiedział, że to jest ostatni odcinek. pięćdziesiąty trzeci.
Jak może nie ma, ja całą ścianę zrobiłem w jego specjalnie. Ja go uwielbiam. No zobacz, TikTok, Blowek, subskrybuj.
No, lifehacki z TikToka.
A on zakończył dzisiaj akurat?
Tak, zakończył dzisiaj. To już nie będzie to samo.
Nie, ja nie wierzę.
No ja nie wiem, no zobacz, se przewin tu.
Pokaż mi to.
O, o ci przewinę.
Puść.
już kolejny odcinek. Więc co do tego, to bardzo prawdopodobne, że tak, to jest już koniec z dwóch powodów.
Nie.
Powód pierwszy i chyba najważniejszy jest taki, że po prostu coś się kończy, coś zaczyna i tak, to jest ostatni odcinek lifehacków z TikToka.
Nie. No i słuchajcie, z racji tego, że Blowek skończył, skończył tą serię, nie będzie już nagrywał, znaczy prawdopodobnie nie będzie już tak często nagrywał lifehacków z TikToka, to my postanowiliśmy razem z tatą
Poczekaj, włosy robię!
postanowiliśmy, że otworzymy wszystkie TikToki z TikToka, które otwarzał Blowek. Co akurat nam będzie wychodziło i
Pierwszy lifehack. Także słuchajcie. Nie żartuję, nie, wziąłem to, bo tak sobie. Słuchajcie, postanowiliśmy razem z Nikolą, bo uwielbiamy Blowka.
tak jest.
Zakończył serię TikToków. Może nie do końca, tam pisał coś, że będą podsuwać to tak. Ale stwierdziliśmy, że jak ich było dwóch, był Blowek, był Yuri, tak, tak ja jestem Yuri, ty jesteś Blow w żeńskiej wersji.
No, ale... Że po co mamy na... po co mamy nagrywać zwyczajne lifehacki z TikToka? Możemy.
Blowek, mam nadzieję, że się nie pogniewasz.
Będziemy sprawdzać właśnie Blowka e, TikToki, lifehacki z TikToka.
Czy i będziemy to odtwarzać, bo my również mieliśmy taką serię, taką malutką siedem odcinków mieliśmy.
My mieliśmy tam parę odcinków, e, też fajnie poszło, bo to wtedy był trend.
Ale jeśli wam się, jeśli wam się to spodoba, no to e, la, no słuchajcie, może być taki...
Ej, czy ja mam kupę na głowie? Nawet. Zdejmij ją! Zdejmij ją w okno!
O, ty kupę miałem na głowie. Co tu się dzieje?
Dobrze, tata po, tata po prostu się chwali swoimi nowymi zdolnościami w obrabianiu.
Nie żartuję. Takie tam. Także słuchajcie, yy, powstanie nowa seria, tak jak widzicie.
Żartuję. Jeśli wam się spodoba, możemy kontynuować, bo ma, możemy nagrać aż pięćdziesiąt trzy takie e,
Testujemy, sprawdzamy lifehacki z TikToka od Blowka.
TikToka, które sprawdzał Blowek.
I słuchajcie, zobaczymy, czy on ściemał, czy nie ściemał. Bo może czasami dzisiaj widziałem odcinek Juriego, jak on sobie tam dym puszczał z tego, co tak się dmucha.
Znaczy ja podejrzewam, że nie, ale...
Ja w to osobiście nie wierzę.
Ale być może sprawdzimy to y, dzisiaj. To co?
Czyli zaczynamy i idziemy do pierwszego lifehacka.
Zaczynamy?
Oczywiście lifehacki będą nie z jednego wszystkie.
A już teraz możecie subskrybować kanał.
O tak, tutaj.
Patrz, zobacz, jak na palcu chodzi ta subskrypcja.
Tak. Chodźcie na moje social media, tu macie TikToka, tu macie Instagrama.
Dobra.
Da się tak zrobić?
Ja nie mam, także da się.
Da się.
Także yy, zapraszamy, a my zaczynamy pierwszego lifehacka.
Lifehacka.
Dobra, pierwszym lifehackiem, który sprawdzimy, to co jest, Nikola?
E, z, zaschnięta bułka, która może być bardzo miękka, no, z powrotem.
A w nim bułka, ale nie taka fajna, miękka, tylko taka twarda. I co nam ten TikTok pokaże?
Po prostu zepsuła się bułka i po co kupować nową i w ogóle. Po prostu można sobie zrobić tak po prostu miękką bułkę taką.
A mamy jakąś zaschniętą bułkę w ogóle?
No, nie, nie przemyślałam tego. Gdzieś tu powinno...
Nie wiem, szukaj, wątpię, żebyś...
W sensie tu już są bułki, ale one są miękkie, to są świeże bułki. Nie mamy...
A możemy oszukać i może być świeża bułka?
Nie ma... Nie. Dobra, mamy taką bułkę, niestety ja jej nie będę próbować, bo w sensie, no nie jadam jej nigdy, no nie wiem, wolę takie normalne, więc ja tam ją spróbuję, ale udowodnijmy, że ona jest twarda.
Nie, ja nie będę próbował. Ja nie będę próbował.
Ona jest twarda. Um.
Jest twarda, ma z tydzień.
I słuchajcie, <laughs> o kurde.
Miała być dla ptaszków.
Mam tutaj wodę, zapomniałam dodać, że to jest sreberko. Sprawdziliśmy, słuchajcie, wszystko jest identiko. I na dwanaście minut mamy tutaj, w sensie telefon, zaraz odpalę stoper.
Woda.
Boże święty, no nie.
Ja w piekarniku ustawię dwanaście minut. Czyli co, zamaczasz bułkę?
Czemu ta woda jest ciepła?
Nie wiem, letnie jest, wsadzaj tą bułkę.
Dobra, wsadzę ją. Nie tak!
Ble. No ona się musi namoczyć w środku chyba, mi się wydaje.
No dobra, no to niech sobie chwilę postoi, co?
No.
O, chwilę tak pomoczymy, słuchajcie.
I co? I, i że to, tą bułkę wsadzić do sreberka i do piekarnika na dwanaście minut będzie świeża?
I będzie podobno taka mięciutka.
A jak było u Blowka, że co?
Nie zdradzę wam.
Aha.
Zdradzę wam, jak będziemy już mieli wyciągniętą bułkę. Eee, ochyda.
Dobra.
Albo troszkę w sumie to. O, o.
Teraz zawijasz ładnie. I na dwanaście minut do piekarnika. Ja ustawię piekarnik, a my nagrywamy następnego lifehacka, bo szkoda czasu.
Dobra, więc widzimy się za dwanaście minut.
Słuchajcie, ja nie wiem, co za TikToka mamy, lifehacka z TikToka wymyślić z tą szczoteczką. Co tam?
A, no idziesz.
To myślę fajne TikToki. Co tam?
O, co ty robiłeś? Dobra, nie chcę wnikać.
Tam nagrywam.
Dobra, więc słuchajcie, kolejny lifehack trik, tak jakby jest taki, taki, taki nieprzydatny. Ale Blowkowi, Blowkowi się to udało i naprawdę efekt był super.
Czwarty lifehack, w którym nie wiem totalnie. Karol.
Weź sprawdź tego lifehacka.
Więc słuchajcie, pokażę wam, o co chodzi. Zobacz, zobacz. Wchodzimy sobie w jakikolwiek filmik, po prostu sobie, o, tak klikamy.
Dobra, dobra, idę zobaczyć.
Ja już to oglądałam po prostu, więc, więc niech se leci.
Blowka.
O, zrobimy pełny ekran.
No.
Nieważne, teraz...
Tak.
O, lepiej widać.
I wpisujemy, ściszymy, żeby nie przeszkadzało. O. Teraz robimy bardzo tajny kod. Więc słuchajcie, wpisujemy A, B, E, S, O, M i uwaga, E.
Co? Czemu to mruga?
Widzicie?
Co ty gadasz?
Ja pokazuję, jak wpisuję i, i patrz tam tylko.
No. Czekaj, to no, no, nagram.
No. A, B, E, M. Nie, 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 kurczę, jeszcze raz. B, S, O, M, E.
I wróciło.
No. Więc słuchajcie, możecie sobie to sprawdzić, jest naprawdę super.
Ale mega.
No sztos, myślałam, że u mnie będzie taki pi, taki głosik, że, że się nie da, ale no słuchajcie.
Na iMacu często tak jest, że wszystko prawie tu nie działa.
No, na przykład
Ale to akurat działa.
to działa, nie wiem jakim cudem, ale to jest sztos normalnie. W sumie możecie zrobić sobie taki, taki wiecie, przed, przed znajomymi.
A to będzie działać na wszystkim? Na, na tym, na, na P C, na laptopie, na wszystkim działa?
Tak, i słuchajcie. W sensie ja to sprawdzałam na iMacu, ja, ale zapewniam, że na Windowsie też to będzie działać.
Mhm. No dobra.
Słuchajcie, zaliczone i teraz lecimy, w sumie sobie sprawdzę, co zaraz będzie, ale wam jeszcze nie powiem, więc...
Bo jeszcze zostało tam sześć minut na tą bułkę.
sześć minut?
To dawaj następnego lifehacka.
Robi się jeszcze? Dobra, dobra, więc zostało jeszcze sześć minut. Nie wiem, co tam ma znaczyć.
Piekarnik się rozgrzał.
Dopiero teraz.
Do dwustu stopni.
<laughs> Dobra, mniejsza, ale zostało jeszcze w sumie siedem minut, więc zdążymy jeszcze jednego lifehacka trzasnąć i nie wiem, co tutaj jeszcze robię szczoteczka i
A patrz, bo to miało być, ja to myślałem lifehacki, żeby wyszły fajne. Słuchajcie, piszcie, gdzie jest lifehack ze szczoteczki z pasty do zębów, bo mnie to ciekawi.
Ja mam lifehack, po prostu nałożyć na szczoteczkę i umyć zęby, wiesz?
Mhm. I później są białe niby. Dobra, dawaj następnego lifehacka.
Dobra, mniejsza, ale kolejny, kolejny lifehack jest taki, e, trzeci.
Który to już? Trzeci.
Trzeci lifehack, e, po prostu musicie dać swój telefon.
Trzeci.
Bo będzie on bardzo szybki. Jurku, proszę, masz telefon, zrób mi zdjęcie.
Znowu zdjęcie?
Nie, nie, nie pytaj.
Ja ci mam dać ten twój telefon? Mój telefon?
No, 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 bo to w sensie było u, e, u Blowka był też e, w sensie iPhone, więc my też zrobimy z iPhone'a, bo tata na szczęście ma.
A właśnie, bo, bo dużo ludzi pytało.
Ja mam Samsunga.
O, Nikola ma iPhone'a jedenaście!
Nie, mój tata ma iPhone'a jedenaście.
Nie ma iPhone'a jedenaście, ja mam iPhone'a jedenaście.
Bo ja nienawidzę iPhone'ów, iPhony to jest, no przepraszam, ale ja nienawidzę. I obsługi wszystkiego.
Ja akurat lubię iPhone'a.
Dobra, i wchodzimy.
Miałem takiego staruszka i on jest bardzo fajny, a ten jest troszeczkę nowszy i jest jeszcze lepszy.
Dobra, ale to po prostu zależy, jaki telefon będziecie mieli pierwszy.
Bez różnicy, byle miał w aparacie opcję
Dobra. Um, panorama.
panorama.
Panorama i możecie zrobić takie sztos zdjęcie na Insta.
Mamy? To daj, ja ci ustawię. Czyli to będzie zdjęcie na Insta, gdzie możecie przyświrować, jakie to wy nie jesteście fotografiarki i fotografiary.
Dobra.
Sprawdź tego lifehacka.
Słuchajcie, my startujemy. Trzy, cztery. Dobra, dawaj. Mamy.
A, nie zdążyłam.
I teraz, <laughs> ja nie wiem, z tego nic nie wyjdzie na bank.
No i...
Ej, wyszło coś!
Ej, w sumie jest. Tylko tutaj delikatnie tak.
Gdzie ci widać delikatnie? Jest delikatnie, no.
Tutaj.
Ale jak to działa?
Ale jest git!
Yy, także co? Lifehack zaliczony.
Słuchajcie, przejdziemy jeszcze.
BLOWEK mówił, yy, prawdę pokazał. No, pokazał prawdę.
No w sumie to nie był żaden trik, bo każdy to powinien wiedzieć. Ale no, niektórzy nie wiedzieli, nie wiedzieli o tej funkcji, więc przechodzimy teraz do lifehacka.
Tik, blow, subskrybuj.
Lifehacka numer cztery. <laughs> Dobra, kochani, więc em, kolejny lifehack. Nie wiem, który lifehack, ale wam się tutaj wyświetli. Em, e, to będzie bardziej taki trend. Trend, który był na TikToku i ja go w sumie nie testowałam. Em, w sensie nie nagrywałam tego TikToka, tego trendu, więc w sumie mam teraz okazję nagrać to z wami. I
Mówią, że ten dźwięk pasuje idealnie ilością kroków od twojego łóżka do lodówki.
ja wam puszczę, e, w sumie nie wiem, czy można dać dźwięk. Można?
No chyba tak, nie wiem.
Chyba można. Chodzi o ten dźwięk. I słuchajcie, liczba tych oto kroków to jest liczba od tego miejsca, czyli od łóżka waszego, nieważne gdzie jest, w jakim kącie domu położone, od tego łóżka idealnie będzie do lodówki. U Blowka wyszło, u wszystkich tiktokerów pod tą, pod tą oto muzyką
Nie, nie, nie. Nie wyjdzie, nie ma opcji.
Ale każdy ma inny dom, nie wyjdzie, co to za...
wyszła. Nagrywamy. Nagram, że to jest moje łóżko, żeby nie było. Okej.
Fake, fake, fake.
Idę, idę, idę.
Idziemy. Nie ma opcji.
Idę, idę, idę.
Nie złapałeś za lodówkę.
A mam złapać tę lodówkę?
Zepsułaś.
Dobrze, zepsułam, jeszcze raz zrobimy.
Nie wiesz w takie coś. Od kiedy liczysz?
Teraz.
Aha, jak tak robi pyk, pyk. Ja też. I? Nie! Nie!
To jest nagrane. I, i, i no działa, no. No idealnie, no zobaczcie, to jest nagrane.
Nie! Daj mi to, ja se sprawdzę sam.
Dobrze, zapiszę to tylko wersję.
Zapisz sobie, ja to sprawdzę z, ze swojego łóżka.
Ty to sprawdzisz? No, przecież to samo. Aha. No dobra, no dobra, to ja cię nagram. Dopiero idziesz.
Dobra, słuchajcie, testuję to z sypialni. Sprawdzimy, czy to działa. Akcja!
No dobra. Ti, ti. Teraz. Kota żeś potrącił.
Z dziesięć kroków za mało.
Co?
Czyli stwierdzam, że ta apka nie do końca działa. Zależy, gdzie macie swoje łóżko, albo kto jak szybko idzie, albo nie wiem co.
No ale...
Nie działa i nie, nie gadaj mi tutaj pierdół. Nie gadaj mi tutaj pierdół.
No ale u mnie działało.
To jest y, ściema, to jest ściema totalna.
No u mnie też złe.
Według mnie to jest ściema, według ciebie tobie wyszło. Pół na pół.
Napiszcie w komentarzu, czy wam wychodzi.
Pół na pół.
Czyli kochani, to jest koniec tego odcinka. Jeśli wam się taka, taki odcinek spodoba, jeśli chcecie z tego serii, koniecznie napiszcie w komentarzu, jeśli będą, bo to zależy od YouTube'a, czy da, czy nie.
Niestety.
Albo napiszcie, czy będą komentarze.
A co, czy będzie od YouTube'a zależy?
Więc może się zdąży wam e, przez tą godzinkę napisać.
Aha! To piszcie na karcie społeczność pod ostatnim jakimś zdjęciem, komentarze, a my będziemy wiedzieć, czy chcecie kontynuację tych serii, gdzie sprawdzamy yy, lifehacki i popu- blowek.
Jasne, przez popularne lifehacki z TikToka, które sprawdzał popularny blog z TikToka. <laughs>
Popularny blowek z YouTube'a i z TikToka.
Jasne.
Także co, my powolutku kończymy.
Kończymy, jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę i subujcie gdzieś tutaj, a mój kanał poleciał. <laughs> No i pa pa!
I wpadajcie też na mój kanał. I teraz Nikola ma kupę na głowie.
Jasne, i do mamy.
Nie, nie zejdzie. Pa, pa!
Pa pa!